Witajcie moi drodzy, jest niedziela, kolejny nasz odcinek.
Witajcie.
Dziś zaczynamy od Krakowa i postaramy się wejść jak najwyżej na ten opuszczony tutaj szkieletor. Pierwotnie miał to być luksusowy akademik. Kurczę, jakie tutaj by musiały być imprezy, jakby to było.
dwieście siedemdziesiąt siedem apartamentów obok A W F-u, no to wiesz.
Aż żal. Dobra, postaramy się tam wejść i zwiedzić jak najwięcej. Myślę, że nie będziemy wchodzili na każde pojedyncze piętra, bo zajęłoby to dużo czasu i film byłby zbyt długi. Przejdziemy sobie po pierwszym piętrze i później postaramy się wejść na samą górę. Także zapraszam do oglądania, wchodzimy. No, ty też uważaj. Ładnie tutaj.
W każdym pomieszczeniu jest jakieś graffiti.
Ale nie wiem, czy będziemy chodzili po wszystkich piętrach, bo trochę nam to zajmie.
Ale na samą górę wejdziemy.
Na samą górę wejdziemy, no.
Najlepiej środkiem.
Ale ładne te malunki.
Mogli to graficiarzom oddać, jak nie chcieli, nie?
No, spójrz tylko.
Jeszcze plastik. Akademik miał być bardzo luksusowy, z siłownią, sauną, dwieście siedemdziesiąt siedem apartamentów bodajże tutaj miało być. No niestety.
Postanowiłem, że wejdziemy sobie na dach i troszeczkę popodziwiamy tutejszą panoramę dookoła. Także zobaczymy. Wszystkich pięter nie będziemy nie będziemy obchodzić każdego jednego piętra ze względu na to, że trochę by nam to zajęło, a wszystkie piętra będą niemalże identyczne. Dlatego wejdziemy sobie zaraz na samą górę i myślę, że myślę, że u góry będą fajne widoczki. A tutaj jest ten, dobra.
Czekaj, uważaj.
Uważaj na szyby windowe, bo tutaj też na tych dźwindach gdzieś są te szyby.
Uważam, uważam.
I niestety nie bardzo to zabezpieczyli. Zostawili to tak i o.
No, to ułożenie będzie wszystko. No, to jest to samo wszystko.
Tak?
Tak.
Na dole ładniejsze graffiti było. No na szczęście.
Zobaczymy tutaj. Na czwartym piętrze jesteśmy?
Tak, była tam kartka poziom cztery.
O, tu już się zaczyna ładnie robić.
Mhm.
Dobra, co, idziemy wyżej, nie? Idziesz?
No idę tylko sobie latarkę muszę włączyć. Tutaj pisze poziom sześć.
Mi się wydaje, że ktoś chyba u góry jest, wiesz?
U góry?
No.
To daleko jeszcze? Matko. A może być? O. Już nie zielone. Faktycznie.
Pełno tutaj materiału.
Albo to gołębie są.
Też może być, no. Co, idziemy jeszcze wyżej, nie? O, widoczki ładne.
Oj, tu widać całą panoramę miasta i tą arenę. Co, głąby? Jakieś głąby.
Gołąbki.
To te gołębie, tak? Wow. Wow. Ale to jest dobrze. O kurczę.
Uważaj tutaj, patrz.
Ale tutaj fajnie. Nie chcę za bardzo tak podchodzić do tych okien, ale no ładnie, ładnie.
I tyle materiału zostawili, nie?
Taki pustostan, ale tak dość taki ciekawy.
Dość świeży, nie?
Dość taki świeży, no.
Nie wiem, ile tu stoi wypuszczony. Miękną mi nogi, jak patrzę na to.
Poważnie?
No, poważnie.
O, proszę bardzo, tutaj ławeczka.
Taras widokowy?
Huh.
O. Wow. Ten balon tam był.
Elegancko. Ciekawe, czy to tak na kamerze będzie wszystko fajnie widać.
No. W sumie żadna tajemnica, że jesteśmy w Krakowie, bo widać stąd arenę.
A no tak, no bo ja nie, nie wspomniałem. No tak, jesteśmy w Krakowie. To jest miejsce takie, gdzie po prostu nie ma co zniszczyć, a może je znaleźć każdy.
No tak. Może góry widać, nie?
Ale mamy dziś piękny dzień. Aż się nie chcę stąd schodzić, ci powiem.
Co?
Albo się tak fajnie tutaj czuję.
No chyba ty. Znaczy nie jest.
Bardzo fajnie. No i szkoda właśnie, że kolejny obiekt nie został dokończony. Luksusowy akademik. Kurczę, jakie by tutaj imprezy były. Co by się tutaj działo. Pięknie.
I co, schodzimy już. Nie będziemy nadużywać, jak to mówimy, gościnności. Porobimy sobie jeszcze zdjęcia, jakieś szorciki i będziemy uciekać. Także w tym odcinku to by było już na tyle. Za chwilkę jedziemy dalej w kolejne miejsce, nagrywać kolejne filmy, a z wami widzimy się za tydzień w niedzielę. Także do zobaczenia, trzymajcie się, bądźcie zdrowi i cześć.
Cześć!